Zgadzam się.
Okazało się, że program Motel Polska ma wielu obserwatorów również w sieci. Oto Dominik Bos, którego kanał na YouTubie ma ponad trzysta tysięcy subskrybentów.
O, hej! Kojarzycie może taki format, że ludzie w internecie komentują oglądane przez siebie rzeczy? Mi się wydaje, że coś kiedyś o tym słyszałem. Technicznie rzecz biorąc, program nazywa się Motel Polska. Jeżeli oglądacie moje streamy, to prawdopodobnie wiecie, że jestem jego bardzo dużym fanem.
No i słusznie.
O,
Czekaj, bo ale zobaczymy co, ale czekaj, co mądrego powie, patrz, już ma fryzurę taką.
Motel Polska, zobacz.
Rządowa telewizja, która emituje rządowe klipy.
Co?
Ludziom w sporej części związanym z rządem.
Co?
No jasno go.
No nie, ziomek.
Którzy pochwalają działania rządu. Normalnie mówi się na coś takiego masturbacja.
Mnie nie interesuje twoja masturbacja, nie?
No i co? I co dalej, kolego? Przejdź do meritum.
No tak.
Ależ cóż to za mędrzec?
Ale słuchajcie, to jakiś ekspert.
Ja uważam, że tutaj śmiało każdy może powiedzieć swoje zdanie, niezależnie od tego, czy się, wiesz, zgadza z partią rządzącą, czy się nie zgadza.
Mamy tutaj na przykład bardzo dojrzałą dyskusję o tematach związanych z L G B T.
Skoro kochasz faceta, no i go kochasz i, i jest to dla ciebie naprawdę spełnienie, no to dlaczego to, tego nie akceptować?
To jest- Bo to jest chore. Nie można facet kochać faceta.
Ale to jest chore.
To jest...
Dlaczego nie?
No bo nie i tyle. No.
Ale każdy, obojętnie co nie mówi, każdy ma prawo do wyrażania własnego, własnej opinii.
Każdy ma prawo, tak, do wyrażania własnych zdań.
Na początek zaczynają każdy odcinek od mówienia o tym, jak bardzo są pokrzywdzeni, jak bardzo są atakowani przez ludzi.
Muszę bardzo śledzić swoje profile i szybko to czyścić, ponieważ no jestem pisowską k***ą, cwelem.
To są rzeczy karane w ogóle. Dorota nie powinna się kompletnie tym przejmować.
dziesięć minut później, w tym samym odcinku, ta sama kobieta wrzuca takie uwagi.
Mamo, co byś tam zadziałała? Lakier z lewej, lakier z prawej?
Na pewno zmieniłabym kolor tej pani włosów, ponieważ ta pani jest troszkę taką osobą przy tuszy i ma bladą cerę. W związku z tym robienie jej odcieni e, zimnych jeszcze bardziej tą cerę e, wprawia w odcień ziemisty, co powoduje obraz kobiety chorej. Jeżeli ta pani by się troszeczkę chciała ukobiecić, to zapraszam. No. I co było złego w tej wypowiedzi, bo nie wiem.
No i co, jest stylistką fryzur, to co nie ma prawa powiedzieć o fryzurze? Pani Marty Lempart? Ale przecież chciała dobrze dla Marty Lempart, nie? Chciała, żeby lepiej wyglądała.
Uważam, że Dorota bardzo dobrze się wypowiedziała, gdzie to akurat e, skajtowałeś tą wypowiedź i on nie chodziło jej o to, że będzie bardziej kobieca czy coś w tym stylu, tylko chodziło jej o wygląd.
Dokładnie.
Ty coś źle odebrałeś, oczywiście musiałeś to przerobić po swojemu.
Jak ktoś czyta jego, wiesz, wypowiedzi, słucha jego, No to nie wiem, albo y, lubi jego i, i jego opinię, ale niektórym, wiesz, ludziom to krzywdę może zrobić.
Ja nie lubię żółtego koloru. Nie podoba mi się to, że masz żółty bucik, nie? A co innego, wiesz, nogę, nogę ci urżnę, wiesz co chodzi? To jest zupełnie, wiesz... To...
Mogę założyć białe.
Nie, nie można tak porównywać, nie? Wiesz, tego, że e, Dorotę z, z, wiesz, skwitowali, że jest pisowską k***ą, nie? Czy że, e, do, wiesz, czy że ją pobiją, czy i tak dalej, wiesz, z tym, że ona stary powiedziała, że ktoś ma fryzurę nie taką, nie? To jest zupełnie co innego.
Chyba jemu za to płacą, no bo z czego on by żył? Jak siedzi cały dzień przed telewizorem, no a jeść musi chyba, nie?
No to wiesz, no to, no to pisze na, na YouTubie, robi jakieś komentarze.
No to chyba jacyś tam mu płacą, a on pisze i szkaluje telewizję i tak dalej i innych, wiesz, yy, no yy, można powiedzieć oczernia.
I dlaczego uważasz, że ty jesteś lepszy od kogo?
Priorytety w życiu i
Od kogo jesteś lepszy? Dlaczego tak uważasz?
wiesz, to tak jak my byśmy, my też możemy nagrać sobie filmik o nim. I co? I powiedzieć, zobacz, jaki chłopak siedzi, tak?
Mało, mało to jest taki jeszcze zaścianek.
I też go skomentować.
Polska dalej jest zaściankiem Europy.
Wolność Tomku w swoim domku. Żyjemy w wolnym, demokratycznym kraju. Korzystamy z naszych uprawnień konstytucyjnych do wolności wypowiedzi.
Dorota powinna skomentować teraz wygląd jego.
Na przykład, na przykład, nie?
Co mu pana zrobić? Pana youtubera.
Ja proponuję tego chłopaka zaprosić do wystąpienia w Motel Polska.